Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fortnite, w ostatniej gierce w tym sezonie. Będzie to pogadankowy odcinek, jest tak nie do końca. Pobiliśmy 400 odcinków, to jest jubileuszowy odcineczek i nie mam żadnego specjalu, więc <laughs> no jakoś tam przeboleję. Zasubskrybujcie kanał, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. Wyciek drugi zwiastun, dużo nam podpowiada na nowy sezon i to jest też ostatnia gierka w tym sezonie. W sumie jest mimo wszystko 2 dni do sezonu, kiedy to nagrywam, a jutro będzie kolejny sezon, czyli jak gdyby w poniedziałek wrzucę film i wtorek będzie nowy sezon. Więc no na pewno będzie z tego fajny materiał na pewno, więc zobaczymy. Na pewno się troszeczkę pojawi później, to może o 13, 15 na pewno się pojawi. Sorki. <coughs> No, więc sorki. Więc właśnie wtedy się właśnie pojawi. Więc właśnie to jest też jubileuszowy odcinek, jest nic nie mam do pogadania. Też nie było żadnej gierki solowe, ale to odegramy w następnym sezonie. Bo w następnym sezonie mam kilka challenge'y, między innymi będę grał na pewno troszeczkę arenek, będę grał między innymi. No i dużo innych niespodzianek. Ja wbiję set na level, wiecie właśnie o to doskonale. Więc się właśnie z tego cieszę. Nic odcinkowo będę na nowych słuchawkach raczej grał, bo jeszcze ich nie przetestowałem. No i cóż, trzeba przejść potem tą mapę, no i będzie na pewno dobre. Ciekawe, ile miał gigabajtów na sezon, też jestem ciekaw. Chyba nie dużo. Bo też jestem ciekaw, ile będzie miał nowy sezon właśnie gigabajtów, więc dajcie mi znać. Ciekawe, ile będzie miał, jeszcze nie mogę doczekać. No i cóż, lecimy tutaj sobie gdzieś na jakąś miejscóweczkę, troszeczkę sobie pogadamy. Tu między innymi, bo właśnie, doszliśmy do 400 odcinka, czyli 400 odcinek wrzuciłem z Fortnite'a, ale lecimy jeszcze po 1000 może. Jeżeli gierka jeszcze istniała, raczej będzie. No i też widzicie też potem w kolejnym odcinku będzie nowy sezon, czyli tak nowy sezon wejdzie, ale dla mnie wejdzie za 2 dni, bo ja nagrywam to dzień przed publikacją tego odcinka, no więc już nie wiem, że ten odcinek się w tym sezonie nie pojawi, więc no dziękuję wam też za ten sezon, w którym dużo tutaj się działo, między innymi, dużo się działo w tym sezonie, między innymi właśnie. No i dziękuję wam właśnie za tą aktywność pod tymi filmami w nowym sezonie. I to ja w ogóle też mam takie pytanie, że ja w ogóle nie jestem jakiś smutny, że sezony odchodzą, nie wiem czemu. Znaczy wiesz, no ja nie jestem smutny, że tam wiecie, o co chodzi. Ale no właśnie, jak sezony odchodzą, to tak mi troszeczkę smutno jest, że odchodzą, nie wiem czemu, mimo wszystko. Ale i też sobie zmienię chyba skina na żebym zagrał sobie innym skinem właśnie Fortnite'owym. No i tu daily nadal trwa. Zobaczymy. Ale odcinek w tym sezonie już się nie pojawi, w tym sezonie piątym się odcinek nie pojawi. Pojawi się jeszcze zwiastun sezonu kolejnego, ostatniego już jutro. Pokażę wam. No i to tyle, co mogłem wam pokazać w tym sezonie właśnie. Więc właśnie, no tyle. Też odcinek będzie króciutki, taki nic niezbyt.
Okej. Myślę, że też tutaj się nic nie będę tak się wypowiadał. No i cóż, w następnym odcinku będziemy nowy sezon. Może troszeczkę dzień nie gigabajtów, ale ja go troszeczkę będę pobierał. No, odcinek się troszeczkę pojawi, potem od razu publikacji będę sobie chyba grał w nowym sezonie. No i też się trochę będę musiał pouczyć na egzaminy. Bo wiecie, no, to nie jest żart, widzowie, nie? Jakbyście byli w klasie, to dajcie znać, jak wam poszły wam egzaminy. Więc no właśnie. No właśnie, wiecie, o co chodzi. No i cóż, tak będziemy kończyć ten odcinek, ale jeszcze troszeczkę tak sobie pochodzimy. Może trochę to się pobijemy, żeby tutaj było coś. No chyba, że jeszcze nastawię jakiś odcineczek z sezonu. Jeszcze jutro. Dzisiaj gdyby trzy odcineczki, no zobaczymy. Ale raczej już nie wstawię. Tutaj gdzieś widziałem typka. Właśnie no też mam film na ten sezon też. I ciekawe, co będzie nowy rozdział, będzie coś się w nowym rozdziale będzie działo. Właśnie jestem celem i chciałem tego typa zabić. A to był bot, bo... Ale mnie oszukali, nieważne. To był bot, ale no już okej. Więc właśnie, no, nic tutaj nie mam ciekawego w tej gierce do pokazania. Więc tylko sobie pochodzimy. No właśnie, no tutaj ten właśnie punkt zerowy, tam coś tam się dzieje. Ej, w ogóle widać go gdzieś na mapie? No to chyba jest, no jest w złej formie. Ale no te sezony nam dużo podpowiadały, między innymi dużo nowości nam podpowiadały. No więc coś tam się będzie działo w nowym sezonie, ale no ciekawe co będzie. Ja też jestem ciekaw. Też jestem ciekaw, jak tam będzie się działo. I to będzie w następnym odcineczku. Kolejny bot. Dajcie mi jakiegoś gracza, bo ja chcę, żeby ten nikt nie chciał zabijać, nie? Bo to chyba raczej są boty, bo to zniknęło. Bocie. Nie, boty. Ale fajnie, bo jakby boty na nowy sezon, to właśnie to byłoby. Byłoby fajnie, byłoby fajnie. I też będziemy kończyć chyba odcineczek. Nie chciałbym w tym filmie właśnie dodawać. Też chciałbym też pod koniec sezonu następnego też zrobić troszeczkę solo, a nie gadać czasami na odcinku. No i do następnego chyba odcinka, co widzowie. Papatki.